Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia Siedleckiego Magazynu Kulturalnego, magazynu Centrum Kultury i Sztuki imienia Andrzeja Meżereckiego, Scena Teatralna Miasta Siedlce. Drodzy Państwo, nasza praca to nie tylko organizowanie spektakli teatralnych, to nie tylko organizowanie widowisk i wydarzeń artystycznych, ale to także praca, często praca u podstaw, to także wychowywanie młodzieży do tego, by w przyszłości korzystali w sposób świadomy i pełny z naszego teatru. Popatrzcie Państwo, jak pracujemy z najmłodszymi, jak pracują nasi aktorzy. Urszula Gotowicka i Maciej Czapski podczas spotkań z młodzieżą przybliżają im pracę aktora, przybliżają im sztukę teatralną, co potem owocuje nie tylko ilością widzów w naszej sali, ale również e, chętnymi do szkół teatralnych, no i w efekcie wspaniałymi artystami pochodzącymi właśnie z naszego miasta. Popatrzcie zresztą Państwo sami.
Już w najbliższych dniach, dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego września w naszym mieście odbywał się będzie Europejski Szczyt Gospodarczy. To spotkania ludzi biznesu ze światem polityki, to spotkania tych wszystkich z państwem, z widownią, z mieszkańcami miasta, po to, żeby przybliżyć, po to, żeby podyskutować o biznesie, żeby go przybliżyć, jego ideę, ale także, żeby pokazać na wady albo kierunki, w których należy iść. Oprócz biznesmenów spotkać będzie można również czołowych polityków z różnych opcji, polityków, także ministrów obecnego rządu. A ja chcę Państwu powiedzieć, że we czwartek dwudziestego szóstego w naszym teatrze organizowane będzie gala, gala wręczenia Bursztyna Polskiej Gospodarki. To nagroda przyznawana ludziom, którzy w sposób szczególny do rozwoju naszej gospodarki się przyczynili. Kto będzie nagrodzony? Myślę, że powiemy Państwu o tym w kolejnym programie. Ja natomiast chcę powiedzieć, że całość uświetni spektakl, widowisko artystyczne pod tytułem Tylko muzyka. Organizatorami tego szczytu jest Europejskie Centrum Biznesu, Miasto Siedlce, Uniwersytet Przyrodniczo-Humanistyczny w Siedlcach oraz Centrum Kultury i Sztuki imienia Andrzeja Meżryckiego, Scena Teatralna Miasta Siedlce. Ja chciałbym Państwa zaprosić do nas, do naszej sali teatralnej w piątek dwudziestego siódmego września, bo tego dnia na naszej scenie e, chcemy Państwu zaprezentować spektakl pod tytułem Dwoje na huśtawce. Anna Dereszowska i Mikołaj Roznerski w rolach głównych wystąpią. To tekst, który wielokrotnie był adaptowany na sceny, wielokrotnie adaptowany do filmów, a tym razem w tej obsadzie będzie można go zobaczyć. Bilety już do nabycia w naszym punkcie informacji kulturalnej. Zapraszam, drodzy Państwo, sezon teatralny otwarty. Sezon teatralny otwarty, więc wracają nasze cykle. Jednym z nich jest niezwykle lubiana przez Państwa rodzinna niedziela w teatrze. Już w najbliższą niedzielę, więc dwudziestego dziewiątego września o godzinie szesnastej. I jak zwykle spektakl pod tytułem Niedźwiedź i Masza, czyli Gdzie moja kasza? To spektakl adresowany głównie do młodszej młodzieży, że tak nazwę nasze pociechy, ale również wiem, że Państwo, ich opiekunowie, nie będziecie się na nim nudzić. Bilety już do nabycia w punkcie informacji kulturalnej oraz na naszej stronie internetowej. Zapraszam. Szanowni Państwo, miło mi Was poinformować, że w ramach grantu otrzymanego od wojewody mazowieckiego realizujemy program Widowisko pod nazwą Od Mazurka Dąbrowskiego do Ody do Radości. Projekt ten realizowany jest w ramach kampanii wojewody mazowieckiego, kampanii pod nazwą Mazowieckie, Historia Niepodległości, sfinansowane ze środków programu wieloletniego Niepodległa na lata dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wystąpią artyści Teatru S, całość w reżyserii Waldemara Koperkiewicza. Ten program re-, będziemy realizować w kilku miejscach. Najbliższe to trzydziestego września w Centrum Kultury w Pruszkowie, kolejne w dziewiątego października w Węgrowie i dwudziestego trzeciego października w Ostrowi Mazowieckiej. Gdyby ktoś z Państwa chciał za nami podążać i program ten zobaczyć, bardzo Państwa do tego zachęcam, bo warto, bo warto mówić o naszej historii. Drodzy widzowie, już za kilka dni rozpoczynamy kolejną, ósmą już edycję Ogólnopolskiego Festiwalu Teatrów Sztuka plus Komercja, festiwalu, który wśród Was, naszych widzów, naszej publiczności, cieszy się wielkim zainteresowaniem. czwartego października inauguracja tegoż festiwalu, będzie oczywiście gala otwarcia. Gala otwarcia, a po niej na otwarcie spektakl, widowisko pod tytułem Od Moniuszki do starszych panów. To przedstawienie, które zastąpiło anonsowany wcześniej Nie taki straszny dwór, a więc operę w pigułce z przyczyn od nas niezależnych, jednak po to, by uczcić rok moniuszkowski, zdecydowaliśmy się właśnie na przedstawienie, na spektakl, na wydarzenie, widowisko pod tytułem Od Moniuszki do starszych panów. W tym roku siedem spektakli konkursowych, wiele wydarzeń artystycznych. Jak zwykle znani, lubiani, pożądani na wszystkich scenach aktorzy. Można więc będzie zobaczyć nie tylko ich na scenie, ale przede wszystkim podziwiać ich wspaniałą sztukę, ich wspaniały kunszt aktorski. Drodzy Państwo, w tym roku patronem artystycznym festiwalu jest znakomity aktor, także muzyk, także wykonawca, wokalista Jacek Kawalec.
Jest mi niezmiernie miło, że została mi powierzona rola patrona ósmej już edycji festiwalu Sztuka plus Komercja w Centrum Kultury imienia Andrzeja Meżeryckiego w Siedlcach. Zapewniam Państwa, że ten festiwal skupi w tym roku wiele znakomitych produkcji teatralnych, które będą przede wszystkim rozrywką, ale z, także z pewnością nie będzie to rozrywka pusta. Będzie to śmiech, który czegoś nas nauczy, wzruszy nas, no i da nam także sporo do myślenia. Serdecznie Państwa zapraszam na wszystkie spektakle, także na spektakl, w którym wezmę udział czternastego października, spektakl pod tytułem Kobieta na zamówienie kanadyjskiego pisarza Norma Fostera. Serdecznie zapraszam.
I to już wszystko w tym programie. Zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Zachęcam również do tego, byście zaglądali na naszą stronę internetową, śledzili nasz profil na Facebooku i czytali Scenę dwadzieścia cztery, miesięcznik, w którym oprócz programu artystycznego przygotowanego specjalnie dla Państwa na kolejne tygodnie, znajdziecie także wiele ciekawych artykułów. Zapraszam, zachęcam i do zobaczenia w kolejnym programie.